Witam wszystkich serdecznie w kolejnym diablowym odcinku. Amazonka, dalej lecimy sobie. czterdziesty poziom już. Co to się dzieje? Tak. Um, czy ja chcę zacząć, czy ja w ogóle chcę zobaczyć, czy ja mogę to zrolować, tak? Bo jak to napisał w komentarzu pan Luidzik, że nie będę tego rolować. Nie wiem, czy w ogóle mogę, także no cóż, zobaczmy najpierw, czy możemy. <laughs> O nie! Eee, trzy przerzucanie czarów się trafiło, ale item się nie popsuł, nie? Nie. Item się nie popsuł. No ale ważne, że się item nie popsuł. No cóż, no jak już się zrobiło, to mogło coś lepszego trafić, a nie F C, który w sumie nic nie da, no trudno. Ale się nie popsuł item, także
Swoich niegodziwych czynów.
<laughs> zrobiłem to. No i oni mają dużo życia, co jest? Ale dużo życia. Nie trafią w ogóle w nich i słabo. Dobra, e, koszary dzisiaj i, i więzienie może się uda zrobić. Zobaczymy, jak to będzie szło. O, już tutaj przejście dalej, ale my nie chcemy jeszcze e, kowal. Halo? Proszę otworzyć. Szkieletom coś zrobić to też ciężko trafić w ogóle.
Uuu, co tu mamy? Nie wiem, czy to w ogóle na sprzedaż się nada, ale już weźmy. Hmm, hmm, hmm. Dobrze, paczuchy, tu widzę bardzo dużo tych paczek. Fajnie level leci. Bardzo fajnie. Zawsze coś. Witam. Level od razu wpadł. Dzięki. Siłę weźmy troszeczkę.
Siostry ucieszą się, gdy im to zwrócę.
Fajnie. No, no i to jest paczka i to jeszcze nie taka byle jaka. Czemu ja ich wcześniej tu nie widziałem, co? Czemu tak? Super. Wbiegłem, odwróciłem się i strzelałem w drugą stronę. Czemu ja muszę hity przyjmować? Merc, proszę iść do przodu, a nie ja. Teleport zrobimy. Żeby nie biec naokoło. No i lecimy do, do więzienia. Kawa. Łyczek kawusi.
Co za koszmarne tortury musiały się tu odbywać.
Zbroja pierści. O, u, opończa. Nie wiem, czy ja coś mam z tego. No ciekawe, czy ja ten item w ogóle mam. Ja muszę sobie zostawić go i przepatrzeć.
Mhm. Proszę, tam jeszcze coś, to ktoś coś był. Szybko leci w miarę. Punkcik. Już jest drugi poziom, to idziemy dalej. Oczywiście Mert sobie stał i patrzył na boku, co się dzieje. Ja się męczyłem. Tra- tradycyjnie. Flawless Topaz. Okej, dzięki. No i super. Pierwszy poziom cały wyczyszczony. <clears throat> Zwróć narzędzia, ok. No i tak potem te ulepszenia u Charsi to wykorzystuję na jakieś diademy. To najlepiej od razu, póki ja jestem na tym poziomie, bo ja nie, nie, nie chcę potem zmieniać. Bo to się mapa kasuje po prostu i to nie jest potem fajne, żeby zmienić poziom tylko po to, żeby skorzystać z Larzuka albo właśnie z Charsi. Jeszcze z Larzuka, okej, no to się człowiek poświęci, chociaż też to boli, jak się ma wszystko już odkryte, ale takie imbiu, no to... O.
Mam jakieś diademy w ogóle chyba. Takie w wspólnej skrzynce, więc jakiś weźmiemy i po prostu weźmiemy to imbiu, zrobimy. Żeby po prostu to nie, nie odstało tutaj. Mógłbym jakimś łuk teoretycznie tam mam. Ale w sumie to są magiczne chyba wszystko łuki, to nie, to nie mógłbym. Ostatnio w więzieniu bardzo lubię sobie level dofarmiać. To właśnie jak grałem sobie tym e, asasynką e, tutaj właśnie wam postać, nie, nie zrobiłem nią hela chyba jeszcze, jestem w drugim akcie. Sobie fajnie level tutaj dofarmiałem właśnie w więzieniu. W sensie na pierwszym poziomie, bo tam jest ten wupek, ja się teleportowałem, tam bardzo fajnie się paczki ułożyły. Po prostu było tak, no i to były najczęściej te diabliki. Trzy, cztery paczki były różne, jedne szkielety, chyba kozły i dwa razy był, raz albo dwa razy, w zależności jak się fartnęło. To właśnie było tyle paczek i fajnie ten level leciał, można szybko było dofarmić. Jedna z moich takich nowych lokacji, które tutaj właśnie lubię czasami level dofarmić, jak gram przed helem oczywiście. Tutaj mówię. My tu nie będziemy dofarmiać, bo ja tutaj lecę wszystko, więc to dofarmianie nie będzie takie aż tak konieczne. Tam jak sobie grałem normalnie, to, to wszystkiego nie, nie przechodziłem, wszystkich lokacji jeden do jednego. To jest ta paczka nieszczęsna właśnie, przypomniało mi się, że ona tu zawsze jest. Paczka podra- nie, nie raz już mnie ubiła.
Nic więcej już nie uniosę.
Ten kredzik. Idziemy do miasta sprzedać rzeczy.
Wielkie dzięki!
O, wielkie dzięki.
Pozdrawiam cię.
To na, na koniec, mam nadzieję, że nie zapomnę. Na koniec odcinka tam pójdziemy.
Chociaż ja mogę zapomnieć. <laughs> To, to pójdziemy teraz. Nie, już nie mam miejsca. To mogę wywalić chyba już, co? Włożę sobie do wspólnej takiej, o. No to nie będę wywalać, może komu innej postaci się przyda. Mm, jesionowy, co? A, ja te, a ten łuk miałem crafcik zrobić z tego łuku. Tylko nie mam rubinów, okej. O. Trzy diademy. Weźmy sobie jakiś. Mm, mm, mm. No nie wiem, no jeden do zabójczyni, no ja tu mam w ogóle taką stronę na diademy. Już dawno nie korzystałem, więc... O właśnie, koronetki, diademy. No tutaj na przykład jest plus trzy do... plus jeden do wszystkich umiejętności się trafiło. I bardzo fajna, eteryczna co prawda, ale... No plus trzy do skilli tu jest. Jest dwa do Amazonki, dwa do Paladyna. Zostawię. Naprawdę bardzo fajne tutaj są niektóre z tych. Okej, zrobione. Zrobione, idziemy dalej, wracamy się. Wracamy. Chciałem zasłonić oczywiście okna dziś, bo w ogóle nie byłoby nic widać na kamerce. Nie. <laughs> Bardzo słoneczny dzień dziś i w sumie nie wiem jak długo, ale już dosyć długo tak jest. Jestem zaskoczony. Jest bardzo ciepło. Ja akurat nie jestem z osób, które lubią aż takie ciepło, bo po prostu cały dzień mi się chce spać.
O, runa dol. Tak jak to de deszcz tak działa na większość właśnie, to na mnie taka pogoda gorąca też. Deszcz też, ale żebyśmy zaraz nie zginęli. Ale taka pogoda to nie lubię. Fajnie, że Melc jest gdzieś tam za, ścia- za ścianami, a ja się tu biję. No, co ty robisz? Tu nic nie ma. Tu będzie chyba wyjście, tak? No oczywiście, że tu jest wyjście. Mam jakąś paczkę. Jakieś fajne strzały. A, a po co by mi miały być fajne? Oczywiście, że nie. Daj rubinka jednego, bo chyba nam jednego brakuje jeszcze. Szafirek.
Ale spowolnienie. Ojej, okropne. O, runa Amn, bardzo fajnie. Zostaw mnie. O, rękawice fajne, będzie można zrobić krawcika. No, z, te, z tego to już by się chciało zrobić. Żeby już zdjąć te tabu. Okej, no i co? I już jesteśmy, udało się. Wewnątrz. W następnym odcinku będzie Andariel. A teraz sobie pójdziemy jeszcze na koniec na hrabinkę jak ostatnio. O proszę. I wyleciał rubin. A tutaj ta paczka duchów cały czas się losuje. Ostatnio jak szliśmy, to była wcześniej, ale też była. Też była tak blisko, tak blisko wejścia. Ej, pusto. No pusto, a tu co tu jest? Na wejściu, co? Co to, mia- <laughs> co to miało być, to? Nie robi się tak. Arktyki łuk. No dobra, tam w dół nie idziemy. W dół się świeci za mocno. No i ale tu były te groby, to ja jednak chcę tu iść. Niestety nic ciekawego.
Level. O, wyleciał odłamek, fajnie. Zwrócił się. O, runa Amn. Okej, może być.
To oczywiste.
Runa Amn może być. Mamy te rubinki, to mamy, to odkładamy. Znaczy ja chcę zrobić krawcika, no to jest dwadzieścia tej szybkości, czterdzieści życia, no to nie wiem, czy te rękawiczki przebije. Mm-mm. Można by było spróbować łuk teoretycznie zrobić. Ten, bo ten... Mam orta w ogóle, żeby spróbować? Mam. Rękawiczki zostawię, bo też będą na przyszłość. Tu są, tu mamy dwa z zestawu. Orcik to... To... Dobra, no zrobimy. Uuu. Minus trzy procent do odporności wroga na zimno. dziewiętnaście życia. Skuteczność ataku. Wykradanie. Ale jakie obrażenia. Prawie dwa, no dwa razy takie obrażenia niż ten łuk, co teraz jest. Nie ma szybszego chodzenia, co prawda. Jak chodzimy. No, w miarę szybko, no co, no, no wiadomo, tu trochę szybciej jest, ale wydaje mi się, że zostaniemy przy czymś takim. To wywalę to też, bo tu nie ma miejsca. No dwa razy takie obrażenia.
Dobrze cię widzieć.
Więc no opłaciło się zrobić. No i minus to na zimno też jest jakieś tam trzy procent, to zawsze coś tam da, plus jeszcze plus dwa procent do obrażeń od zimna. No coś tam jest, coś tam gramy. No i tak, no i dobrze, kończymy odcinek. Hmm, następnym kończymy pierwszy akt i zaczynamy drugi. No i zobaczymy, jak to dalej będzie szło i dalej się ułoży. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.